Przed nami wielka uroczystość, uroczystość Wniebowstąpienia Pańskiego. Przyznam, że przez długi okres w swoim życiu nie rozumiałem wagi tej uroczystości. No bo Pan Jezus sobie wstąpił do nieba, no jest to jakiś etap Jego życia. A jakie to ma znaczenie? To sięgnijmy do czytań. Pierwszą księgę napisałem Teofilu o wszystkim, co Jezus uczynił i czego nauczał od początku aż do dnia, w którym dał polecenie apostołom, których sobie wybrał przez Ducha Świętego, a potem został wzięty do nieba. Im też po swojej męce dał wiele dowodów, że żyje. Ukazywał się im przez 40 dni i mówił o Królestwie Bożym. A podczas wspólnego posiłku przykazał im nie odchodzić z Jerozolimy, ale oczekiwać obietnicy Ojca. Słyszeliście o niej ode mnie, mówił, Jan chrzcił wodą, ale wy wkrótce zostaniecie ochrzczeni Duchem Świętym. Zapytywali go zebrani: Panie, czy w tym czasie przywrócisz Królestwo Izraela? Odpowiedział im: Nie wasza to rzecz znać czasy i chwile, które Ojciec ustalił swoją władzą. Ale gdy Duch Święty stąpi na was, otrzymacie Jego moc i będziecie moimi świadkami w Jeruzalem i w całej Judei i w Samarii i aż po krańce ziemi. Po tych słowach uniósł się w ich obecności w górę i obłok zabrał im go sprzed oczu. Kiedy jeszcze wpatrywali się w niego, jak wstępował do nieba, przystąpili do nich dwaj mężowie w białych szatach i rzekli: Mężowie z Galilei, dlaczego stoicie i wpatrujecie się w niebo? Ten Jezus wzięty od was do nieba przyjdzie tak samo, jak widzieliście go wstępującego do nieba. Na co zwróciłbym uwagę? Po pierwsze, na to podsumowanie. Wiele razy go spotykali po zmartwychwstaniu. Jedli z nimi, pili. To jest podstawa. Bez tego niczego by nie było. Te spotkania z Jezusem zmartwychwstałym kompletnie zmieniły apostołów. I bez tego zmartwychwstania Chrystusa nie da się zrozumieć i ich postawy, i nie da się zrozumieć naszej wiary, nie da się zrozumieć Kościoła. Po drugie, mowa jest tutaj o tym, że apostołowie jeszcze chyba na początku nie do końca rozumieli, o co Jezusowi chodzi. Czy w tym czasie przywrócisz Królestwo Izraela? Ciągle myśleli kategoriami takimi, że to chodzi tylko o to spełnienie obietnic mesjańskich, że teraz nastanie królestwo ograniczone do Królestwa Izraela. A tymczasem to ma być królestwo, które obejmie cały świat i cały wszechświat, cały kosmos. Coś znacznie więcej. Oni jeszcze tego nie rozumieli, ale już wkrótce zrozumieli. Jest tu obietnica Ducha Świętego, tego, o którym Jezus mówił wcześniej, że On was wszystkiego nauczy i przypomni wam wszystko, co wam powiedziałem.
Kościół nie zostaje sam, nie zostaje sam z wdrożeniem w życie Ewangelii. Duch Święty pomaga. To będziemy widzieć pięknie na przykład na Areopagu, kiedy święty Paweł będzie się zwracał do pogan, ich pochwali, że tu proszę, jakiemuś nieznanemu Bogu oddajecie cześć, to ja wam mówię, kto to jest tym nieznanym Bogiem. A my byśmy tak pomyśleli po naszemu, że trzeba było krzyczeć, że tu poganie i nie wiadomo kto. Duch Święty pomógł mądrzej rozwiązać ten problem. No i mamy w tym czytaniu piękną scenę, kiedy Jezus wstępuje do nieba. Zabiera go obłok, obłok symbol Bożej obecności. Pojawiają się mężowie w białych szatach i mówią coś niezwykle ważnego. Tego Jezusa, którego widzicie wstępującego do nieba, zobaczycie tak samo powracającego. Chyba już dosyć często mówię, że my pamiętamy, że Chrystus umarł, krótko cieszymy się z tego, że Chrystus zmartwychwstał, ale że Chrystus powróci, to najczęściej zapominamy, mimo że tej prawdzie poświęcony jest koniec roku liturgicznego i początek, pierwsza część Adwentu. Chrystus powróci. My żyjemy w tej perspektywie. Chrześcijanie żyją w tej perspektywie. Ale trzeba przyznać, nie znajdujemy tutaj odpowiedzi na pytanie o sens wniebowstąpienia Jezusa. Nie wiemy, poszedł, coś się skończyło, skończył się etap, przyszedł nowy pocieszyciel. Ale po co Jezus wstąpił do nieba? Pewną odpowiedź znajdujemy w lapidarnej końcówce Ewangelii Mateusza, która jest Ewangelią tej niedzieli. 11 zaś uczniów udało się do Galilei, na górę tam, gdzie Jezus im polecił. A gdy go ujrzeli, oddali mu pokłon. Niektórzy jednak wątpili. Wtedy Jezus podszedł do nich i przemówił tymi słowami: dana mi jest wszelka władza na niebie i na ziemi. Idźcie więc i nauczajcie wszystkie narody, udzielając im chrztu w imię Ojca i Syna i Ducha Świętego. Uczcie je zachowywać wszystko, co wam przykazałem, a oto ja jestem z wami przez wszystkie dni, aż do skończenia świata. Uważny słuchacz zdziwił się, czemu mieli nie odchodzić z Jerozolimy, a tutaj udali się na górę, tam gdzie im Jezus polecił. Do Galilei, na górę, tam gdzie im Jezus polecił. Musiało panować tam spore zamieszanie, w sensie takim, że generalnie byli w Jerozolimie, ale wiemy też na przykład, że łowili ryby. W Jerozolimie raczej na jezioro żadne wypłynąć nie mogli. W każdym bądź razie ukazana jest tu ważna prawda, że Jezus wysyła swoich uczniów na misję.
Nauczajcie wszystkie narody, udzielając im chrztu w imię Ojca i Syna i Ducha Świętego. To przy okazji prawda, która przypomina o wadze Ducha Świętego, to znaczy w tym sensie, że mówimy o Trójcy Świętej. Uczcie je zachowywać wszystko, co wam przykazałem. I ta obietnica, wielka, wspaniała obietnica, ja jestem z wami przez wszystkie dni aż do skończenia świata. Nie tylko Duch Święty jest w Kościele, ale także Jezus Chrystus jest w Kościele. I to chyba nie tylko w postaci swojego słowa i nie tylko w postaci sakramentu Eucharystii czy innych sakramentów. Jest z nami, ciągle wspiera ten Kościół. To bardzo ważne, kiedy myślimy, że wszystko zależy od nas. Jest i Duch Święty, i Jezus Chrystus. Ale mamy tu też to bardzo ważne zdanie. Dana mi jest wszelka władza w niebie i na ziemi. To jest sens wniebowstąpienia Pana Jezusa. Jezus wstępuje do nieba, by zasiąść po prawicy Ojca. Po prawej ręce Króla siedzi Syn, następca tronu. Jezusowi jest dana wszelka władza i na niebie, i na ziemi. I to jest to niesamowite. Proszę zwrócić uwagę, że wszystkie religie świata czynią Boga kimś niedostępnym i dalekim. Takie są wszystkie religie. Jeśli w ogóle wierzą w Boga, Bóg zamieszkuje w dalekiej światłości i tak spogląda z nieba czasami, żeby tam ewentualnie zainterweniować. W chrześcijaństwie Bóg stał się jednym z nas, a jednocześnie ten Bóg wstępuje do nieba, z powrotem do nieba i obejmuje wszelką władzę w niebie i na ziemi. Ten, który jest przyjacielem ludzi, który z nimi jadł i pił, z którymi się on przyjaźnił, klepał po plecach, chciałoby się powiedzieć, to jest ten, który teraz jest władcą nieba i ziemi. Czy można mieć lepsze znajomości? I to jest ta dla mnie wstrząsająca, druzgocąca wszystko prawda o wniebowstąpieniu Jezusa. Jezus wstępuje do nieba, by zasiąść na tronie. On jest władcą, a jednocześnie jest moim przyjacielem. No, takich znajomości to nie ma na niebie, na ziemi nikt. To ważniejsze niż znajomość z wszelkimi możliwymi prezydentami tego świata. Mieć znajomości aż w niebie. I w tym duchu wyjaśnia wniebowstąpienie Jezusa także fragment czytany jako drugie czytanie tej niedzieli, to fragment z listu do Efezjan.
I czytamy tam w następujący sposób. Czytamy tam. Proszę w moich modlitwach, aby Bóg Pana naszego Jezusa Chrystusa, Ojciec chwały, dał wam ducha mądrości i objawienia w głębszym poznawaniu Jego samego. Niech da wam światłe oczy serca, byście wiedzieli, czym jest nadzieja, do której On wzywa, czym bogactwo chwały i dziedzictwa Jego wśród świętych i czym przeogromna Jego moc względem nas, wierzących, na podstawie działania Jego potęgi i siły. Wykazał On je, gdy wskrzesił Go z martwych i posadził po swojej prawicy na wyżynach niebieskich ponad wszelką zwierzchnością i władzą i mocą i panowaniem i ponad wszelkim innym imieniem, wzywanym nie tylko w tym wieku, ale i w przyszłym. I wszystko poddał pod jego stopy, a jego samego ustanowił nade wszystko głową dla Kościoła, który jest jego ciałem, pełnią tego, który napełnia wszystko wszelkimi sposobami. Przebogate, ale treść tego jest właśnie taka. Jezus postawiony jest ponad wszystkim, ponad wszelką zwierzchnością, ponad władzą. Myślę, że nie tylko ponad władcami ziemskimi, ale i tymi władcami, którzy mienią się władcami tego świata, mam na myśli demony, złe duchy. Jezus Chrystus jest ponad wszystkim. On zwyciężył, jest ponad wszystkim. I w tej wielkiej tajemnicy, w tej wielkiej radości uczestniczą chrześcijanie. To mamy rozumieć. Do tego mamy mieć światło oczy serca, byśmy wiedzieli, czym jest nadzieja naszego powołania, czym jest bogactwo chwały Jego dziedzictwa wśród świętych. Byśmy wiedzieli, w jakiej przeogromnej mocy Bożej uczestniczymy. Nam się czasami wydaje, że przegrywamy na tym świecie, że chrześcijaństwo niedługo stanie się taką niewielką niszą. Ale przecież to nie od nas zależy. Głową Kościoła jest Jezus Chrystus. Jest w Kościele Duch Święty. Nie znamy Bożych planów, nie znamy Bożych ścieżek. Wiemy tylko, że chce Bóg zbawienia wszystkich ludzi. I chociaż możemy i powinniśmy się bardzo starać, musimy pamiętać, że tak naprawdę wszystko zależy od Boga. A my w tym Jego wspaniałym dziele możemy uczestniczyć, dokładając swoją drobną cząstkę.